Dobra, to idziemy do nagrania. Ja jestem Skibidi, a to jest Skibidi na.
Przywitanko było dobre, tak mi się wydaje. Nie wiem, nie zrozumiałem nic.
Ja przestałem nagrywać.
Serio?
No! A, bo ci będzie bam, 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 bum, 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 bum.
Już nigdy nie nagrasz na YouTube?
Bum, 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 bum. Nie.
Czemu?
Już na dzisiaj. Bo dzisiaj skończyłem, on nie chce, to mi zabierało FPS-y, a FPS-y są bardzo ważne, żeby dobrze grać, kraść rowery dobrze.
Glać? Glas? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? A tu jesteś.
No tu jest
Nie patrzyłem, że jesteś, obróciłem się i nagle cię nie ma i nie widziałem, gdzie jesteś i bardzo bałem się, przestraszyłem, nie powiem, że nie. Uważaj, że nas ci nie zauważyli. Zauważyli.
Dobra, zauważymy.
Zabiłem. Bum, bum. On nie patrzy, go nie ma.
Dobra, bo on... Czekaj, bo musimy go nakurczać.
Nakurczakować.
Napierdzielać go.
Dawid Jasper Kurczak. Zginąłeś od baby!
Zlusia, Zlusia.
Baba cię zabiła! Ha, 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 ha.
Ciebie też zabiła.
No i co, ale mnie może. Ile masz godzin w Minecraft? Ile masz godzin w Bed Wars?
5 lat.
<laughs> Ja chyba w Minecraft zagrałem z 8 lat.
<laughs> Nie, ja gram 14 lat, nie?
No, ty masz 5 latek.
No tak. Trójki.
Bombię im ścianę berlińską.
Dobra, czekaj.
Zbombiłem ją.
Taka, ja ją zbombię.
Zacząłem bomb.
Dobra, bum. Zostaw mi go.
Zbombiłem ją.
Ja go zbombiłem. Ej, chodź, pokażę ci coś.
No.
Chodź, chodź, chodź. Co ty robisz?
Prawie zaskoczyłem. <laughs> Prawie zaskoczyłem. Ty, bo ja zostawiłem wszystko w skrzynce.
No i?
<laughs> Nie, nawet miecza nie mam.
Poczekaj, chodź, chodź, chodź. Biegniesz obok mnie ciągle, biegniesz obok mnie ciągle.
No.
Dobra, 3, 4.
Nie doleciałeś, nie doleciałeś.
Słyszałeś już? A ty doleciałeś czy nie?
No nie, nie wybiło.
Nie wybił. Ej, kurwa, udawaj to.
<laughs> Kurwa, szapną zęba.
Idziemy do złotych teraz.
Jak dasz mi trochę złota.
Masz. Wróciłem ci.
Jeszcze dwa.
Ale już za późno było, nie?
A jeszcze dwa złota potrzebuję.
Bo ja jeszcze więcej nie mam.
Ale ja chcę.
A ja nie mam.
Ale ja chcę. Jedno złoto daj.
No daj, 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 a dupę daj.
Nie, bo ja nie ty.
A nie daję dupy, ty dajesz przecież. Kłamiesz.
Dupa sraka i kaka. Albo mokry
Why so serious?
Sraka i kaka.
Kurwo.
<laughs> Dupa sraka i kaka.
Nie Ty tak.
No przepraszam, no ten, bo mi ten, tam, ty, ty, ty.
Chyba ci ten. Chyba ci ten, tak?
Bo mi tamten, ty, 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 ty. Didi. Wiesz kto to? Wiesz, kto jest Young Catspix?
Jaki kaspik?
Wiesz, kto jest Lil? Ty, bo nam beda nie strzeli.
No i?
No i gówno, no i nie żyje.
Ej, dobra, jakieś. Cfela, nie? Dwóch na jednego.
Nie mów tak!
Dały. <laughs> Czemu nie?
Nagrywasz na <laughs> się nie ma.
Ej, a dobra, zapomniałem, że ty masz tego streamka i ja powiedziałem tak. P-word i C-word.
W 3 minuty. Ja mam streamkę tylko. <gasps> Oe, nagrywam.
Wow.
Która jest godzina? Ja muszę iść spać.
Wow.
Żartuję, jest pierwsza w nocy.
Pierwsza w nocy jest.
Czasu środkowoeuropejskiego. A my jesteśmy w innym czasie.
Co? No.
Jesteśmy w czasie present simple.
Present simple.
Simple dimple. A ty jesteś bardziej simple dimple czy puppet squish?
O, więc krycz. Simple dimple pa krycz.
<laughs> Czy jesteś bardziej puppet squish czy simple dimple?
Simple dimple powiedz krycz.
<laughs> I taki jesteś. Małe złoto za to.
Simple bumble, dimple.
Simple dimple puppet squish.
On nie ma zbrojki. Czemu on nie ma zbroi?
Nie wiem, czemu nie ma. Nie wiem, nie pytaj mnie.
To czemu on nie ma zbroi? Nie, już założył, już założył.
Bo jest Simple Dimple.
Simple dimple puppet scratch. To on jest to, tak.
<laughs> Tak, on jest Simple Dimple.
A ja jestem Simple Dimple Puppet Scratch. <laughs> Nie wiem, pamiętam to z TikToka jeszcze.
<laughs> Simple Dimple Puppet Squish.
Jeszcze to pamiętam.
Ej, no ty się beze mnie.
Czekaj, bo tu jest jakieś metale. Nie, to nie jest. A Alicia. Nie, 1, 2, 3. Ej, są u nas. Lepiej.
Są czerwonych. <laughs> Alicia spadła. Powtarzam, Alicia spadła.
Alicia.
Kamil mnie zabił! Ten bez zbroi, co Simple Dimple. Nie ma nikogo na soku.
Simple
Kłamałeś mi.
No wiem.
Kączuszkiem jesteś takim malutkim.
Takim kaczuszką. Tak jak ty,
Taką kączuszką jesteś.
Kączuszką, tak, jestem kączuszką.
Jesteś kączuszką?
Ty?
Nie no, ty jesteś kączuszką.
O ty? Okej, bo ja. A ją, Alicji.
Nie, bo ty.
A dobra, bo Alicia jest do dupy.
No spadła na prostej. Bo ona jest Simple Dimple.
Jakby.
A my jesteśmy Puppet Squish.
Ładnie, idę na grzyby.
A pomożesz mi może, bo nam bazę rajdują?
Alician, Kamilek, mój kochany.
To był ten bez zbroi, ten bez gaci.
Dobra, leży już.
No nie leży jeszcze, ale ja leżę.
Oj!
Co?
Alicja, ty!
Aliszka, ty dziwko.
Ja też.
Aliszka jest chyba paput squish.
Squish?
Paput squish?
Uciekaj lepiej, bierz wszystko i uciekaj. Do zielonych biegnij, do zielonych idź, do zielonych idź. Oni są w twojej bazie, idź do zielonych, idź do zielonych. Nie, nie, nie TNT, nie TNT tu się, tylko masz TNT?
Jak mam iść do zielonych? Nie. Mam Simple Dimple Puppet Squisha przy sobie.
Buduj się, buduj się. Buduj się, buduj się, szybko, szybko, szybko.
Tylko wiesz, ile ja mam budulca?
Powiem ci kiedy. Teraz, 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 teraz rób TNT Fireball Jumpa. Jest. Teraz tam zbieraj.
Ja mam 5 budulca.
Zbieraj. Dużo rzeczy zbieraj. Powiem ci tak, do żółtego lepiej nie idź, idź lepiej na diamenty.
Ty jesteś moim coachem?
Co?
Gówno. A gdzie mam iść?
Do diamenty lepiej. A masz Fireballa?
Mam Fireballa i TNT.
To tak, teraz. Nie, nie idź do żółtego, bo on tam jest.
On nie wie o mnie. Jednak wie.
On wie. Jednak wie.
He knows. Ty, bo oni są... Puppet Squish.
Gdzie ty jesteś?
Na diamentach.
To uciekaj teraz szybko.
Gdzie ja mam Puppet Squishować?
A masz tego TNT? Czy masz Fireballa?
Ej, oni to są!
Bigo, biją, bigo, bigo.
Tego bo zbombiłem. On jest Puppet Squish, Simple Dimple.
Nie, nie.
Gówno w dupie, chlupie. Malutki to gej. To lubię.
No!